Od wspólnej modlitwy poprowadzonej przez księdza kanonika Kazimierza Chojnackiego przy kwaterze legionistów na kozienickim cmentarzu rozpoczęły się 11 listopada uroczyste obchody Narodowego Święta Niepodległości.
Panie Jezu, który przygotowałeś swoim wiernym mieszkanie w niebie, prosimy Cię, obdarz chwałą nieba naszych braci i siostry, którzy złożyli ofiarę z życia dla naszej Ojczyzny.
Po modlitwie zebrane delegacje samorządów powiatu kozienickiego i gminy Kozienice, przedstawiciele środowisk kombatanckich, szkół, instytucji, organizacji, zakładów pracy i stowarzyszeń złożyły kwiaty i zapaliły znicze w kwaterze legionistów oraz przed grobem nieznanego żołnierza. Po uroczystości na cmentarzu w kościele pod wezwaniem Świętej Rodziny w Kozienicach odprawiona została msza święta w intencji ojczyzny, celebrowana przez księdza dziekana Władysława Sarwę, księdza kanonika Kazimierza Chojnackiego oraz księdza Rafała Widulińskiego, dyrektora Seminarium Duchownego w Radomiu.
Nasze myśli, nasze słowa, jak słowa poetki, biegną dziś ku naszej ziemskiej matce, jaką jest ojczyzna. Inaczej wspominają ją najstarsze pokolenia, jeszcze inaczej średnie pokolenie i inaczej na pewno o ojczyźnie myślą ci najmłodsi. Ale to wszystko skupia się w jedno w dzisiejszej uroczystości we mszy świętej dziękczynnej, sprawowanej w intencji naszego kraju, I wszystkich Polaków mieszkających w jej granicach, jak też i poza granicami.
Niech będzie z nami Pan, nasz Bóg, jak był z naszymi przodkami. Niech nas nie opuszcza i nas nie odrzuca, ale nakłoni do siebie nasze serca, abyśmy chodzili Jego drogami, strzegąc Jego poleceń, praw i nakazów, do których zobowiązał naszych przodków. Niech te moje słowa, w których błagałem Pana o zmiłowanie, docierają do Pana Boga naszego, czy to w dzień, czy w nocy, aby wymierzał sprawiedliwość swemu słudze i swemu ludowi Izraelowi według potrzeby każdego dnia. Niech wszystkie ludy świata dowiedzą się, że jedynie Pan jest Bogiem, a innego nie ma.
Bogu mojemu dziękuję wciąż za was, za łaskę daną wam w Chrystusie Jezusie. W Nim to bowiem zostaliście wzbogaceni we wszystko, we wszelkie słowo i wszelkie poznanie, bo świadectwo Chrystusowe w was się utrwaliło. Tak, iż nie brakuje wam żadnego daru łaski, gdy oczekujecie objawienia się Pana naszego Jezusa Chrystusa. On też będzie umacniał was aż do końca, abyście byli bez zarzutu w dzień Pana naszego Jezusa Chrystusa. Wierny jest Bóg, który powołał nas do wspólnoty z Synem swoim Jezusem Chrystusem, Panem naszym. Oto Słowo Boże.
Moi drodzy, gromadzimy się dzisiaj w Święto Niepodległości, aby dziękować Panu Bogu za naszą niepodległą ojczyznę, aby dziękować za wolność, za to, że możemy żyć w Polsce, która widnieje na mapach Europy i świata. Gromadzimy się, aby dziękować za tych wszystkich ludzi, którzy tę wolność nam wywalczyli. I dziękujemy dzisiaj za tych wszystkich, którzy dla ojczyzny ginęli, dla ojczyzny cierpieli oraz ponosili dla niej różnego rodzaju ofiary. I dziękujemy dziś za tych, którzy pokazywali z pokolenia na pokolenie i przekazywali je dalej polskie wartości. I choć nieistniejąca przez wiele lat na mapach Europy i świata Polska przetrwała dzięki temu w pamięci pokoleń.
Dlatego dzisiaj chcemy także dziękować za ludzi Kościoła, którzy w trudnych chwilach stali przy polskim narodzie, dodając odwagi, wzniecając ewangeliczną nadzieję na zwycięstwo dobra nad złem. I dziękujemy dzisiaj za tych, którzy pomogli polskim wartościom przetrwać w przestrzeni publicznej, chociażby w murach kościołów, gdzie wznosiło się do Pana Boga wołanie: Ojczyznę wolną racz nam wrócić, Panie. I wszystkim tym ludziom na pewno towarzyszyły słowa, jakże pięknie wypisane na naszych sztandarach. Na wielu sztandarach i tutaj są te słowa zapisane. Bóg, honor i ojczyzna. I ci ludzie doskonale wiedzieli, że tych trzech podstawowych wartości w życiu człowieka na pewno nie da się oddzielić, bo można powiedzieć, że są one jakby organicznie ze sobą złączone.
Po mszy świętej w uroczystym przemarszu prowadzonym przez ułanów z 22 Pułku Ułanów Podkarpackich w Garbatce Letnisku oraz Orkiestrę Dętą OSP w Kozienicach, licznie zgromadzone poczty sztandarowe, delegacje z wiązankami kwiatów, rekonstruktorzy z Kozienickiego Stowarzyszenia Rekonstrukcji Historycznych, żołnierze Wojsk Obrony Terytorialnej, harcerze, goście honorowi oraz zgromadzeni mieszkańcy powiatu kozienickiego z biało-czerwonymi kotylionami oraz małymi flagami w dłoniach przeszli na plac przy Pomniku Niepodległości, gdzie odbyła się dalsza część obchodów. W ramach akcji Niepodległa do hymnu, wspólnym odśpiewaniem hymnu państwowego rozpoczęły się uroczystości przy odsłoniętym w ubiegłym roku Pomniku Niepodległości. Po zaintonowaniu hymnu przez Pawła Kibila, dowódcę garbackich ułanów, do śpiewu przyłączyli się wszyscy zebrani na placu.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem.
Po hymnie zaprezentowały się Natalia Wilczek, uczennica Publicznej Szkoły Podstawowej nr 4 i Sandra Kocyk, uczennica pierwszego Liceum Ogólnokształcącego im. Stefana Czarnieckiego w Kozienicach, absolwentki Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia w Kozienicach.
Gdy Moskal psia wiara drogę nam zastąpi, kulek z manichiera nikt mu nie podstąpi. Ojda, ojda, nana kompanio kochana nie ma, to jak pierwsza nie, oj nie. Kiedy wybijemy po drodze Moskali ładne, warszawianki będziemy witali. Ojda, ojda, nana kompanio kochana nie ma, to jak pierwsza nie, oj nie. Chociaż w butach dziury i na portkach łaty, to pierwsza kadrowa pójdzie na armaty. Ojda, ojda, nana kompanio kochana nie ma, to jak pierwsza nie, oj nie. A gdy się szczęśliwie zakończy powstanie, to pierwsza kadrowa gwardyją zostanie. Ojda, ojda, nana kompanio kochana nie ma, to jak pierwsza nie, oj nie.
Zarówno starosta kozienicki Andrzej Jung, jak i burmistrz gminy Kozienice w swoich wystąpieniach zwrócili uwagę na to, byśmy pamiętali o naszych przodkach, którzy oddawali życie za to, byśmy my dziś mogli żyć w wolnym kraju.
Czym jest wolność, wie tylko ten, kto ją stracił. Polacy tego doświadczyli. Przez 123 lata Polski nie było na mapach Europy, świata. Ale duch narodowy w Polakach pozostał. Polacy walczyli, ginęli w powstaniach, w legionach polskich podczas I wojny światowej. Wiele mogił rozsianych jest na terenie całego kraju. Dzisiaj chylimy przed nimi czoło. Chwała bohaterom!
Historia naszej niepodległości to również codzienny trud milionów Polaków, którzy żyli w zniewolonej ojczyźnie oraz na emigracji, którzy pomimo nieustających prześladowań i represji ze strony zaborcy chronili i rozwijali narodową tożsamość, polską kulturę i naszą myśl polityczną. Na szczęście żyjemy obecnie w wolnej Polsce, która jest częścią zjednoczonej Europy. Każdy może wyrażać swoją opinię, może żyć jak chce i gdzie chce.
Po okolicznościowych wystąpieniach młodzież z Zespołu Szkół nr 1 imienia Legionów Polskich w Kozienicach przedstawiła montaż słowno-muzyczny przygotowany pod kierunkiem nauczycieli Joanny Czechyry i Marcina Mizaka.
My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, Na stos rzuciliśmy swój życia los na stos, na stos.
Polska modli się dziecina, a Pan Bóg ją słucha. W oczach dziecka dwie łzy duże, wiara w każdym słowie. Ojcze, błaga, coś jest w górze, daj ojczyźnie zdrowie. Pobłogosław dłońmi swymi mą ojczystę strzechę, a mnie dozwól dla mej ziemi urość na pociechę. Słucha, zważa każde słowo, zadumał się, myśli i nad dziecka jasną głową znak zbawienia kreśli.
Marzenia o wolnej ojczyźnie łączyły Polaków przez ponad 100 lat.
Polsko malownicza, cudotwórczyni najjaśniejsza chrztem wyzwolona, krzyża obrończyni, pieśni patriotyczna, pieśni maryjna, królów korono, godna, majestatyczna gwiazdo betlejemska, co rozjaśniasz ciemność, orle pokoju, flago biało, krwista mazurkiem Dąbrowskiego honorowa, dumna, mową łącząca chlubo narodu, przez świętego Jana Pawła II uświęcona, opoko solidarności, różańcowa modlitwo, pomniku stulecia odzyskania wolności, nieugięta w walce o byt na globie ozdobo Polaków, księżycu srebrzysty, o niepodległa, o wieczna.
Walka to nie obowiązek, walką stało się życie.
Przysięgałem Tobie na cześć, na honor i na imię, na honor polskich żołnierzy, we krwi i harmat dymie. Życie mi trzeba nieść i umrzeć jako należy, za Twoje imię. Przysięgałem Tobie na matkę moją, na ojców cienie i na łez onych dziewczęcych bez miary, że mnie nie złamią ni łzy, ni wspomnienie, gdy przyjdzie krwawej dopełnić ofiary. I oto idę na śmierć i na życie. Przysięgam Tobie na życie i Boga, o ukochana, najczystsza mych snów, Ojczyzno droga.
Niezwykle istotnym punktem uroczystości był apel pamięci odczytany przez Krzysztofa Zająca z Kozienickiego Stowarzyszenia Rekonstrukcji Historycznych z udziałem jednostki strzeleckiej 1442 Kozienice oraz 24. Kozienickiej Drużyny Harcerek Doba.
Was wzywam, rodacy, którzy nie ugięliście się pod uciskiem zaborców i nigdy nie przestaliście wierzyć w niepodległą Polskę. Was wzywam, żołnierze Tadeusza Kościuszki, toczący krwawe boje pod Racławicami, Maciejowicami i Pragą. Was wołam, żołnierze Legionów Polskich generała Jana Henryka Dąbrowskiego, którzy idąc z ziemi włoskiej do Polski, świadczyliście własną krwią, że jeszcze Polska nie zginęła.
Wzywam żołnierzy księcia Józefa Poniatowskiego, którzy swą postawą pod Gdańskiem i Raszynem, pod Smoleńskiem i Lipskiem pokazali światu męstwo żołnierza polskiego. Stańcie do apelu!
Chwała bohaterom!
Was wołam, podchorążowie, którzy w noc listopadową poderwaliście naród do walki. Was wołam, waleczni żołnierze powstania listopadowego spod Stoczka, Nowej Wsi, Olszynki Grochowskiej i Ostrołęki, którzy do końca pozostaliście wierni żołnierskiej przysiędze. Was wołam, powstańcy styczniowi, którzy stanęliście do bohaterskiego boju o niepodległość Polski. Waszej krwi przelanej nigdy nie zapomnimy. Stańcie do apelu!
Chwała bohaterom!
Wzywam wszystkich żołnierzy polskich walczących na polach bitew I wojny światowej o odzyskanie niepodległości. Wzywam żołnierzy Legionów Polskich, Legionu Puławskiego, Pierwszego Korpusu na Białorusi, Drugiego Korpusu na Ukrainie oraz Armii Polskiej we Francji. Stańcie do apelu!
Chwała bohaterom!
Was wołam, córki i synowie narodu polskiego, obrońcy państwa przed nawałą bolszewicką, którzy w sierpniu 1920 roku daliście przykład światu, jak należy walczyć o wolność i godność człowieka. Stańcie do apelu!
Chwała bohaterom!
Ciebie wzywam, marszałku Józefie Piłsudski, który 11 listopada 1918 roku stanąłeś na czele odrodzonego Wojska Polskiego. Wodzu, który poprowadziłeś żołnierzy polskich do zwycięstwa. Was wzywam, twórcy niepodległego państwa polskiego, Wincenty Witosie, Wojciechu Korfanty, Ignacy Daszyński, Ignacy Paderewski, Romanie Dmowski, generale Józefie Hallerze. Stańcie do apelu!
Chwała bohaterom!
Was wzywam, wierni synowie niepodległej ojczyzny, żołnierze września 1939 roku oraz walczący na wszystkich frontach II wojny światowej. To wy staliście w obronie najświętszych polskich wartości – Boga, honoru i ojczyzny.
Po apelu pamięci prawie 50 delegacji w hołdzie poległym i walczącym w obronie ojczyzny złożyło kwiaty przed pomnikiem niepodległości. W imieniu marszałka Senatu Stanisława Karczewskiego kwiaty złożyła Weronika Piwarska, asystent marszałka, natomiast w imieniu wicemarszałka województwa mazowieckiego Rafała Rajkowskiego dr Tomasz Śmietanka, radny Sejmiku Województwa Mazowieckiego. Wśród zebranych delegacji były również delegacje samorządów powiatu kozienickiego, gminy Kozienice, gminy Sieciechów oraz delegacja Społecznego Komitetu Budowy Pomnika Niepodległości w Kozienicach. W skład delegacji powiatu kozienickiego weszli Starosta kozienicki Andrzej Jung, wicestarosta Józef Grzegorz Małaśnicki, skarbnik powiatu Kamil Banaś, wiceprzewodnicząca Rady Powiatu Małgorzata Bebelska, członkowie zarządu powiatu Małgorzata Siekut i Marek Kucharski oraz przewodniczący Komisji Oświaty, Kultury, Sportu, Turystyki i Promocji Rady Powiatu Kozienickiego Tomasz Trela. Kwiaty złożyli również przedstawiciele środowisk kombatanckich, służb mundurowych, szkół, instytucji, zakładów pracy, organizacji związkowych, partii politycznych, stowarzyszeń, klubów seniora i klubów sportowych. Wartę honorową zarówno na cmentarzu przy kwaterze legionistów, jak i przy pomniku Niepodległości pełnili rekonstruktorzy z Kozienickiego Stowarzyszenia Rekonstrukcji Historycznych, jak i żołnierze Wojsk Obrony Terytorialnej. Uroczyste obchody 101. rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości w Kozienicach zakończył 10. koncert muzyki polskiej w wykonaniu nauczycieli i uczniów Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia w Kozienicach oraz grupy poetyckiej Erato działającej przy Kozienickim Domu Kultury imienia Bogusława Klimczuka, który odbył się w sali kameralnej Centrum Kulturalno-Artystycznego w Kozienicach. Organizatorami obchodów byli Starostwo Powiatowe w Kozienicach oraz Gmina Kozienice. Dziękujemy również wszystkim, którzy włączyli się w przygotowanie Narodowego Święta Niepodległości, a byli to Społeczny Komitet Budowy Pomnika Niepodległości, Komenda Powiatowa Państwowej Straży Pożarnej, Komenda Powiatowa Policji, Parafia pod wezwaniem Świętego Krzyża, Parafia pod wezwaniem Świętej Rodziny w Kozienicach, Zespół Szkół nr 1 imienia Legionów Polskich, Pierwsze Liceum Ogólnokształcące imienia Stefana Czarnieckiego, w tym Grupa Medyczna, Publiczna Szkoła Podstawowa nr 4, Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Kozienicach, Zarząd Dróg Powiatowych w Kozienicach, Orkiestra Dęta OSP w Kozienicach, Stowarzyszenie Kawaleryjskie imienia 22 Pułku Ułanów Podkarpackich w Garbatce Letnisku, Kozienicka Gospodarka Komunalna Spółka z o.o. Dziękujemy także Adamowi Struzikowi, marszałkowi województwa mazowieckiego, za nadesłanie okolicznościowego listu skierowanego do mieszkańców powiatu kozienickiego. W imieniu starosty kozienickiego Andrzeja Junga dziękujemy również wszystkim, którzy odpowiadając na jego apel, wywiesili na swojej posesji flagi państwowe. Gest ten był wyrazem szacunku dla najważniejszych symboli naszego państwa, naszego narodu oraz hołdem dla tych wszystkich, którzy przez wieki kultywowali pamięć i walczyli o sprawy narodowe. Koordynacją organizacji uroczystych obchodów Narodowego Święta Niepodległości zajmował się Wydział Promocji i Kultury Starostwa Powiatowego w Kozienicach.